Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Pokażę wam dzisiaj symulator otwierania paczek w C S ie. Może tak jedna na przedstawienie, jak to wygląda. No i patrzcie. Musicie wbić taki link, jak mam u góry, on też pewnie będzie w opisie. No i ja teraz sobie to usunę, spróbuję wejść na Google'a. Tylko nie wiem, czy mi się uda. Bo oczywiście mam teraz taki internet. No ale sprawdzimy. Macie potem na dole wszystkie ceny podane. Dobra. Na dole są ceny wszystkie podane, a w prawym rogu jest, y, cena, jaką wydajemy za paczkę i cena taka, jaką nam się uda zarobić. Jak wchodzimy, to ten ekran się mi ładuje do stu procent, będzie wam trochę dłużej się ładowało za pierwszym razem. I potem cykamy te go, go, go. Wskakuje nam Welcome Quest. I załączamy. Wybieramy sobie tutaj paczki, są chyba wszystkie, jakie są w C S ie. Nie wiem, bo nie grałem w C S a. I możemy sobie swobodnie teraz otwierać. No to to by było na tyle. Na razie. Cześć!